Witam w kolejnym poradniku ze Scratcha. Dzisiaj omówimy grupę kontrola. Zacznijmy od tego, czym jest ta kolejna specyficzna kategoria. Otóż te bloki wpływają na wykonywanie poleceń od innych bloków skryptu. Pierwszy, czyli ten, opóźnia wykonanie kolejnego polecenia o wybraną liczbę sekund. Niestety ułamki sekund są ograniczone do części setnych sekundy i mówię to z własnych obserwacji, więc jak coś, to poprawcie mnie w komentarzach, proszę. Drugi z kolei opóźnia wykonanie kolejnego polecenia do czasu spełnienia warunku, który możemy wziąć na przykład z grupy czujników. Czyli na przykład aż kliknięto myszką. Na scenie oczywiście. Dalej mamy blok pętli, który powtarza wykonywanie poleceń fragmentu skryptu lub jego całości wybraną liczbę razy. Zobaczcie, wkładam sobie, tak wkładamy. Nie wiem, czy to słyszeliście, w każdym razie trzy, trzy razy ten dźwięk został wydany. Dobrze, to już sobie wyrzućmy. Kolejny blok to pętla powtarzająca fragment skryptu lub jego całość do czasu zatrzymania programu lub skryptu, którego jest częścią za pomocą specjalnego bloku. No, za chwilę go poznacie. Tak, to jest to. I ostatni z pętli, czyli ten, ten, tak, powtarza do czasu spełnienia określonego warunku.
Teraz przenosimy się do bloków jeżeli, if po angielsku, jak ja tu piszę. Tak więc ten blok uruchamia umieszczony w nim skrypt, jeśli zostanie spełniony warunek, który możemy umieścić tu. Jeśli nie zostanie spełniony, to po prostu skrypt w nim zawarty zostanie pominięty. Za to w tym bloku różnica jest taka od poprzedniego, że można dodatkowo określić w nim, co się stanie, jeśli warunek nie zostanie spełniony. Tak, czyli tutaj w tym miejscu jest co, jak nie zostanie spełniony. A tu jak zostanie. No. Mm, Okej. Teraz mamy dosyć dziwny blok, który zatrzymuje, zależy od wybranego trybu, cały program, tak, czyli all, skrypt, skrypt, w którym jest umieszczony, czyli this script, no i inne skrypty sprite'a, w którym jest umieszczony, czyli other scripts in sprite. Chciałbym dodać, że bloku tego nie trzeba stosować na koniec każdego skryptu, ponieważ ten skrypt po wykonaniu zatrzyma się automatycznie, tak, bo jak się już skończy, to się zatrzyma automatycznie. Więc nie będzie nic logować, nie trzeba tego używać, ale jak ktoś chce zatrzymać z jakiegoś powodu pętlę za zawsze, zamiast używać powtarzaj aż, no to y, można takim blokiem. No to tak bardziej w ramach ciekawostki ten blok jest rzadko używany naprawdę. Na sam koniec bloki do klonowania. Yy, więc najpierw wytłumaczę, jak zachowują się klony w Scratchu. A więc oto trzy rzeczy, które musisz wiedzieć.
Zmiany dotyczące konkretnego sprite'a, czyli lokalne, kopiują się, kiedy utworzymy jego klona, ale tej kopii używać może tylko klon, do którego została skopiowana. Drugie to, że maksymalna liczba klonów na jednego sprite'a to trzysta. No i ich pozycję, kierunek, kostium i tym podobne można zdobyć tylko za pomocą specjalnych technik, które wyjaśnię pewnie w najbliższym poradniku z różnych takich scratchowych właśnie technik i trików. Też będzie. Dobra, koniec wyjaśnienia, przechodzimy do konkretnych bloków. Ten uruchamia podczepiony do niego skrypt, kiedy nastąpi utworzenie pierwszego klona. Normalnie będzie uruchamiał skrypt we wszystkich klonach, tak nie w zwykłych sprite'ach lub scenie, ale da się zaprogramować konkretnego klona za pomocą odpowiedniej techniki wykorzystującą właśnie tą mechanikę kopiowania zmiennych, czyli pierwsza zasada, co mówiłem. Ten tworzy nowego klona z wybranego sprite'a, tak, lub innego, ale teraz nie mam innego, mogę wam pokazać. Dam sobie innego. Teraz zobaczcie, że będę mógł wybrać tego drugiego sprite'a, tak? To jest też ważne. I ostatni na dziś, czyli ten. Usuwa klona, w którego skrypcie się znajduje, lub jeśli jest w skrypcie zwykłego sprite'a albo sceny, wszystkie sprite'y usuwa. Ok, zatem to już wszystko. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do obejrzenia poprzednich tutoriali ze Scratcha. Do zobaczenia. Cześć!